To niech zajmie się prokuratura i inne organa lekarzem, który wystawił sfałszowaną zwolnienie lekarskie. Jeżeli nie, to w tym momencie ma wystawione przez uprawnionego lekarza zwolnienie lekarskie Zbigniew Ziobro. Uważam, trzeba to uszanować. Po trzecie, po trzecie, ale nie ma świętych krów, ale jest bardzo niejasna sytuacja prawna.
A może jest tak, że nie ma świętych krów i on powinien jednak zostać doprowadzony?
Ta komisja pracuje tylko dlatego, bo obecny rząd, obecna większość jest równie nieuczciwa jak rząd Prawa i Sprawiedliwości w tej samej sprawie, czyli nie publikują wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Chcę przypomnieć, że to PiS wymyślił, że jak nie, nie opublikowano wyroku Trybunału Konstytucyjnego, to znaczy, że jego nie ma, on nie obowiązuje, nie ma go w obiegu prawnym. I Donald Tusk powiedział, skoro tak, to my też nie publikujemy i od kwietnia, od kwietnia nie publikują wyroków Trybunału Konstytucyjnego, ponieważ jeżeli PiS przeforsował taką linię prawną, nie opublikowano wyroku, to go nie ma.
Ale komisja działa. Pan też pracuje w tej komisji.
I Beata Szydło nigdy nie odpowiedziała za to, że nie opublikowała wyroku Trybunału Konstytucyjnego dotyczącego wyboru sędziów do Trybunału Konstytucyjnego. Tak samo w chwili obecnej na takim samym cwaniactwie powstrzymali prawomocność tego wyroku obecnie rządzący i system prawny się zawiesił.
No i nie chciałby pan przesłuchać Zbigniewa Ziobry, zadać mu kilku pytań w tej sprawie?
Chciałbym i jestem przekonany, że on będzie przesłuchany, ale też moim zdaniem wyczerpanie prawo jest w tym zakresie niesprawiedliwe. Mhm. Teoretycznie masz możliwość odwołania się od postanowienia sądu, który nakazuje ciebie doprowadzenie, ale e, jeżeli masz odwołanie, to nie czeka komisja na e, realizację odwołania, tylko chce doprowadzenia, zanim wyczerpiesz pełen e, prawomocny, bo tak naprawdę na przykład pana profesora Pogonowskiego, byłego szefa A B W, doprowadzono bez wyczerpania pełnego trybu odwoławczego.
Okej, ale jeśli Ziobro doprowadzą, to pan będzie mu zadawał pytania.
Oczywiście, że tak. Tak jak zadawałem pytania panu profesorowi Pogonowskiemu, byłemu szefowi A B W podczas poniedziałkowego posiedzenia.
Dobrze, to jeszcze jedna... Jeszcze... Jeszcze jedna sprawa na koniec. Chciałem zapytać o dzisiejszy zaplanowany kolejny protest ostatniego pokolenia. O siedemnastej ma stanąć Wisłostrada. Premierze, rozwiązanie jest proste. Przyjmij nasze postulaty, inaczej zajmiemy Wisłostradę o siedemnastej. Nie uciszysz nas, napisali działacze ostatniego pokolenia. Jak powinny zachować się służby wobec takich deklaracji?
Po pierwsze, jest jasne, że powinny reagować na bezprawne, nielegalne wkraczanie na jezdnię i zatrzymywanie ruchu. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi, my przygotowujemy z naszymi legislatorami projekt ustawy, który wprowadzi penalizację tego rodzaju zachowań, karanie za tego rodzaju zachowania. To jest delikatna, trudna materia prawna.
Nawet jeśli to byliby nie młodzi ekolodzy czy tam działacze, tylko rolnicy?
Właśnie, właśnie dlatego chcemy to zniuansować, bo uważamy, że ta młodzież lekkomyślna powinna po prostu iść na roboty publiczne i to w trybie sądu dwudziestoczterogodzinnego.
A rolnicy, jak, jak staną na ulicy, też?
To jest inna sytuacja, ale, ale, ale dlatego chcemy ją dokładnie opisać i zaprezentujemy projekt ustawy wkrótce.
A, no właśnie. Kiedy?
Myślę, że w przyszłym tygodniu. Teraz niuanse, niuanse ustalamy.
Przemysław, Przemysław Wipler, Konfederacja. Dziękuję pięknie, panie pośle.
Dziękuję bardzo.